Wszystkim. Witajcie na moim kanale, to jest Malinka Game i dzisiaj gramy następny parkour, więc jak widzicie, tutaj skaczemy sobie, ale super. I mamy tutaj właśnie, jak widzicie, fioletowe takie jakieś rzeczy, więc kliknijmy checkpoint, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy, jak spadniemy właśnie jak teraz, to żebyśmy wiedzieli, że nic, będzie wszystko ok. Więc teraz znowu jesteśmy na takich niebieskich czymś. I o wow. I teraz gadam na słuchawkach, bo tak, teraz będę miała z słuchawkami, będę miała swoje własne niedługo słuchawki. Są tylko takie pożyczone. Ale myślę, że nie wiem, jak jeszcze będziecie mnie słyszeli, ale oby dobrze, więc teraz skaczemy na takich... O, na takich zielonych. I tutaj mamy kilka kolorów, że mamy co każdy level mamy różne kolory. Więc to jest fajne. I próbowałam zrobić checkpoint challenge, ale mi się nie udało, więc niestety nie zrobiłam, ale teraz robię właśnie taki challenge, jak widzicie. No. I teraz idziemy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I teraz jesteśmy już na czerwonym i takim bardzo jasnym niebieskim kolorze. O, prawie dotknęłam. Możemy chyba głos podnieść trochę. Nie wiem, jak mnie słyszycie, wiecie? By było dobrze, jakbyście mnie słyszeli. Dobrze. No, więc jesteśmy już na bardzo dużym levelu. Jesteśmy na levelu 7. Abyśmy nie spadli, jak ta dziewczyna, bo to by było źle. Wow, prawie byliśmy, prawie, prawie. Jesteśmy tak blisko, abyśmy nie spadli, bo to by było źle. Bardzo źle. No bo jeszcze jesteśmy tak daleko. Okej. Więc teraz jesteśmy na takich czerwonych kwadratach. Super. I fioletowy. O! Ciekawe, który to który. Nie wiem, czy tak możemy zobaczyć. Pomarańczowy, czerwony, zielony. Zielony, okej. Więc to jest zielony. A tutaj? Może, myślę, że to będzie fioletowe, ale nie jestem pewna, wiecie? Czy to jest to? Wow, niebieski, okej. Pianino tutaj mamy jakieś, nie jestem pewna, czy to pianino. Oczywiście to nie jest pianino, ale tylko tak mówię. I tutaj ogólnie Tutaj teraz ogólnie jesteśmy na tym levelu. Ja nie wiem, czy jeszcze byłam na tym. A, byłam, no. Chyba. Tak, byłam. No. Nie wiem, dokąd doszłam. Nie wiem, czy na tym byłam. Ja nie myślę, że na tym byłam. Każdy umiera. Ale nie. Więc teraz idziemy tutaj. Jakbyście chcieli widzieć więcej filmików o obby, to po prostu dajcie łapkę w górę. O, prawie spadliśmy, prawie spadliśmy. To było trochę straszne. Okej, spróbuję zrobić część tego obby, bo ono się nie zapisuje niestety, że jak będziemy, to się nie zapisze, więc to jest trochę źle. Ale wiecie, nawet okej. Więc okej. I teraz... Nie, spadliśmy, nie, dlaczego? Okej, spróbujemy jeszcze raz, bo możemy próbować jeszcze raz. No, więc jestem teraz na tym, gdzie ja byłam. Czekajcie, bo moja słuchawka. Okej, więc jesteśmy. O nie, spadliśmy. Zobaczę was, jak to przejdę, bo nie chcę. No, szczerze, poczekajcie. Nie, przyjdziemy. Ten filmik zrobimy, nie przestałam filmiku, aż miałam 8 minut, coś takiego. Możemy coś takiego zrobić. Tak myślę. No. Żebyśmy też nie mieli za długiego filmiku, bo ja lubię robić 8-minutowy filmik. O, prawie, prawie. No, jesteśmy. Na tym chyba byłam, pamiętam. Bo ja nagrałam w ogóle, chciałam taki checkpoint challenge nagrać, ale niestety mi się nie udało. Więc ja nie mogę uwierzyć, to jest takie łatwe, a ja już dwa razy spadłam. Jak to może znaczyć? Co to ma w ogóle do siebie powiedzenia? No, więc idziemy. I te schody, a tutaj jeszcze byłam. Te schody znikają, widzicie to? Jakby w prawdziwym życiu schody znikały, to nie wiem, jak to by było, ale pewnie jakoś by było. Zaraz pokażę wam, na jakim levelu jestem. Jak tutaj staniemy i... Wow, to jest. Jestem na 19. Dość dobrze. Jak na filmik 6-minutowy. O niech to spadliśmy, ale to nic. Jeszcze mamy czas, jeszcze mamy siłę i wszystko.
Abyśmy mieli. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak robię Adopt Me. Spadłam znowu. A jakbyście chcieli, żebym zrobiła Adopt Me, dajcie łapkę w górę, dużą łapkę w górę pod tym filmiku i nie zapomnijcie, jak jesteście nowi, nie zapomnijcie o subskrypcji. No niech to, ja nie wiem, czy to zrobimy, bo już zaraz będzie 7 minut. Musimy to szybko. Nie, okej, nie mogę skończyć filmika, dopóki jest 8 minut i nie mogę zatrzymać, więc czy będziemy szybciej niż... Wow. Okej, mamy to. Okej, teraz musimy przejść przez to. To wydaje się łatwe, ale nie zawsze jest. Teraz idziemy tutaj do góry. I po tych kulkach, czy one znikają? Nie, nie znikają. To dobrze, bo by było trochę trudno, bo one, wiecie, trochę trudno się na nie wchodzi. Zobaczę, na jakim levelu jestem. 24. O, to trochę wygląda trudno. Czy my to zrobimy? Chyba będę musiała trochę dłuższy zrobić filmik. Może tak... No bo jesteśmy dopiero tylko na levelu 25, a nie poszliśmy daleko. Jesteśmy już na 8 minuty, więc oby wam się filmik spodobał. Jakbyście chcieli zobaczyć więcej obby albo jakichś filmików, które wam się spodobały, które już zrobiłam na kanale, albo takie, które jeszcze nie zrobiłam na kanale, po prostu dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji, jak jesteście nowi. Zobaczę was w następnym odcinku. Pa!